Witajcie najmilsi, czas płynie nieubłaganie. Rok minął od tak i mam za sobą ostatnią przejażdżkę moim czerwonym diabełkiem. Już więcej nie wsiądę do tego czerwonego Hyundai'a i30N Performance. W związku z tym pojawiły się słuszne, niepokojące pytania. Co dalej? Co będzie naszym nowym studiem nagraniowym? Gdzie będziemy nagrywać kolejne F1 vlogi? Mam dla Was świetną wiadomość. Nasze studio nagraniowe zostanie upgrade'owane. Będzie o 50 kg lżejsze i jeszcze szybsze. Proszę bardzo, z Hyundai'a i30N Performance przesiadamy się do Hyundai'a i30N Project C, najbardziej hardkorowej wersji tego samochodu w wersji limitowanej. Zapraszam na rekonesans. Pierwsza różnica w porównaniu z naszym poprzednim studiem, będzie bardziej twardo. Ten samochód jest obniżony o 6 mm, a sam środek ciężkości jest niżej o 8,8 mm z racji właśnie niższego zawieszenia, a także obniżenia masy. Jednym z elementów, który odpowiada za obniżenie masy, są te kubełkowe fotele. Dzięki temu siedzę o wiele niżej niż w moim diabełku, no bo jego cechą było to, że przy elektrycznych fotelach siedziało się dość wysoko, jak na auto sportowe, bardziej jak w samochodzie rajdowym. Natomiast w tym aucie będę miał już pozycję takiego klasycznego hothatcha, czyli nisko, a same fotele, każdy jeden jest lżejszy o 7,7 kg, tylko po to, żeby obniżyć masę całego samochodu. Całe auto jest lżejsze o 50 kg, natomiast osiągi silnika dokładnie takie same, czyli 275 koni mechanicznych, ale oczywiście zyskujemy trochę na prędkości, na przyspieszeniu 1/10, bo jest niższa masa, natomiast największa różnica w zakrętach. Zawieszenie jest trochę zmienione, tylne. Auto jest odchudzone, jest sztywniejsze, jest też rozpórka, żeby się lepiej zachowywało w zakrętach, tak więc jeśli chodzi o osiągi i o wrażenia z zakrętów, będzie jeszcze lepiej. I do tego kilka detali, czyli na przykład inna gałka zmiany biegów, przypominająca raczej element tłoka i cylindra. Do tego pomarańczowe przyciski do zmiany trybów jazdy, to mi się od razu bardzo spodobało. Kiedy tylko zobaczyłem na targach we Frankfurcie Project C, pomyślałem sobie, żeby coś zakombinować, żeby zdobyć takie przyciski albo przynajmniej oblepić się w moim samochodzie, żeby też były pomarańczowe. Kierownica obszyta zamszem to bardzo dobrze, dlatego że nie ma tutaj ogrzewania kierownicy, czyli jeden z tych gadżetów, które bardzo mi pasowały w moim diabełku. Natomiast tutaj oczywiście wersja lżejsza, bardziej hardkorowa, więc także nie ma ogrzewanych foteli, które w aucie tego typu, czyli najbardziej ekstremalnej wersji Hyundai 30N po prostu nie są potrzebne. Eleganckie pomarańczowe pasy bezpieczeństwa oraz ta plakietka i30N Project C, seria limitowana. Egzemplarz 9 na 600, specjalnie dla Czarusia. Dlaczego Project C? Z trzech powodów. Po pierwsze, Area C, czyli tor, na którym testuje się Hyundai w Korei. Po drugie, karbon, ponieważ auto zostało odchudzone m.in. dzięki kompozytowi z zastosowaniem włókna węglowego. Po trzecie, Center of Gravity, czyli środek ciężkości obniżony o 8,8 mm.
Pierwsza zasadnicza różnica to jest hatchback, a Czerwony Diabełek był w koncepcji coupé, dzięki czemu mam teraz klasycznego hot hatcha z takim bardzo ładnym skrzydełkiem na górnej krawędzi klapy bagażnika, który też otwiera się nieco inaczej, pod innym kątem, ale objętość taka sama. Kolejna ważna różnica dotyczy detali wykończenia, które w Project C są bardziej rasowe i różnią się od tego, co mamy w normalnej NC. Element charakterystyczny to te pomarańczowe wstawki. One nie są zbyt duże, ale naprawdę dodają pikanterii temu projektowi, a ponadto znacznie ważniejsze detale, bo dotyczą aerodynamiki. Zupełnie inne progi, nie chodzi tylko o TNK, ale też o ich rzeźbienie, czy ta wstawka na krawędzi przedniego zderzaka i oczywiście te końcóweczki. A to nas prowadzi do kolejnej, kluczowej wręcz zmiany. Najlepiej widać to na przykładzie maski, która ma fakturę włókna węglowego i to nie jest żaden bajer, to nie jest okleina, to jest pomalowane lakierem bezbarwnym, abyśmy mogli zobaczyć fakturę materiału, kompozytu przy użyciu włókna węglowego właśnie, czyli taki bardzo sportowy element. Do tego przedni splitter, ten sam materiał, progi, które Wam wcześniej pokazałem, końcówka, dyfuzor, te wszystkie elementy są odchudzone i usztywnione. Tak właśnie prezentuje się nasze nowe studio nagraniowe, następca Czerwonego Diabełka. A to, jak to jeździ, to już temat na inną historię.